Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Powtarzam materiał dotyczący domu aukcyjnego Philips, ponieważ, jak pani Beata napisała w komentarzu, dźwięk nadawał się do poprawy. No tak to jest, trochę techniki, szczególnie nowej techniki i wszyscy zagubieni, ale mam nadzieję, że teraz już wszystko działa, wszystko jest tak jak powinno być. Bardzo dziękuję pani Beato za uwagę dotyczącą tej sprawy. Akurat wszedł klient, nie mogłem od razu stwierdzić, że zostało źle nagrane. No i na szczęście wykazała się pani czujnością. No a teraz informacja, o której mówiłem, czyli pani Diana Batista została nominowana na stanowisko szefowej działu biżuterii w Nowym Jorku. W komunikacie jest bardzo dużo ciepłych słów na temat tego, co przyniesie ta nominacja i jak ona będzie dobra dla domu aukcyjnego Philips. No, jak będzie, zobaczymy. Pani Batiste ma wielką praktykę w handlu biżuterią w domach aukcyjnych, dlatego że pracowała, jest w branży już kilkadziesiąt lat. Generalnie bardzo, bardzo duże doświadczenie, bardzo duży staż pracy. Miejmy nadzieję, że te opinie o jej pracy będą jeszcze lepsze po jakimś czasie. Rzeczywiście pozwoli Philipsowi rozwinąć dział biżuterii, bo jak Philips twierdzi, kolekcjonerstwo biżuterii powinno przynosić teraz większe profity. Jak będzie, zobaczymy. Prognozy zawsze są dobre, szczególnie jeżeli chodzi o biznes, który się już zaczęło, a potem wychodzi różnie. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie tak, jak się tego Philips spodziewa i tak, jak Philips chce, robiąc tą nominację. Pokazuje to, że biżuteria wydaje się być w tej chwili inwestycyjnie bardzo dobrym pomysłem. Zobaczymy, czy naprawdę. No generalnie tak tanio już dawno nie było. Generalnie wiele obiektów można kupić nawet na aukcjach, nawet licząc z premią sprzedawcy, kupić za cenę niewiele wyższą niż cena złomu w sytuacji, w której wartość tych obiektów, często wartość artystyczna, wartość kolekcjonerska jest i była dużo, dużo wyższa, tylko teraz wariactwo na rynku, wariactwo cen metali szlachetnych na rynku powoduje, że ceny surowca tak jakby dogoniły ceny aukcyjne i kolekcjonerzy jeszcze nie zorientowali się, że należałoby te ceny podnieść. Jak zaczną te ceny podnosić, no to wtedy rzeczywiście może się okazać, że biżuteria, oczywiście mówię o biżuterii wysokiej, będzie dość szybko zwiększać swoje ceny. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.